Siemanko, witam w kolejnym odcinku TikToków. Dzisiaj oceniam TikToki, pod którymi mnie oznaczyliście, tak jak zawsze. Także zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, dlatego że wlatują średnio raz w miesiącu albo częściej. I przechodzimy do oceniania. Co dzisiaj dla mnie macie?
If you're trying to lose body fat, don't let them lie to you. This calorie counting was started by the fucking food industry so that they can sell you shit. Structure your meals.
Dlaczego firmy spożywcze miałyby wymyślić liczenie kalorii po to, żeby ludzie jedli mniej? Jakby to nie ma sensu, dlatego że jeżeli mówimy, że liczenie kalorii byłoby niedobre, byłoby złe, a jednocześnie mamy mnóstwo produktów, które są gęsto kaloryczne i to wręcz powiedziałbym, że to jest przewaga, w sensie przeważają rzeczy, które są gęsto kalorycznie, żeby je kupować, więc to nie ma totalnie sensu. Dla mnie to jest taki typowy tekst każdego spiskowca, że o, albo nie wiem, albo właśnie firmy odżywcze, albo firmy farmaceutyczne, albo jakieś firmy coś wymyślają, coś dla was chcą źle. No i tu oczywiście jest jakiś wymysł, w sensie <laughs> wymysł, no kurwa, wiadomo, co może ktoś polecić, jeżeli mówi, żeby nie liczyć kalorii. Oczywiście albo keto, albo low carb, tak jak tutaj, że średnio białka, wysoko tłuszcz, a węgle albo nisko, albo minimalnie. No i zmniejszenie spożycia przetworzonych produktów i zwiększenie ilości błonnika. A teraz co, uwaga, mówi każdy ogarnięty dietetyk? Żeby białko było średnio albo wysoko, żeby ograniczyć cukier, żeby ograniczyć przetworzone produkty i zwiększyć spożycie błonnika. Także tu jedyna różnica między tym, co mówi normalny dietetyk, a między tym, co mówi szaman, jest to, że on się opiera, że tłuszcze mają być wysoko, a węgle nisko, a normalny dietetyk powie, żeby to podstawić, że tak powiem, pod siebie, tak żeby komuś po prostu pasowało. I tak jest. To dalej nie zmienia faktu. I tak, liczenie kalorii nie jest idealnym sposobem, dlatego że nie da się dokładnie wyliczyć zapotrzebowania co do kalorii, ale jest najlepszym sposobem, jaki znamy. To jest podobnie jak z demokracją, nie? Że demokracja jest średnia, ale nic lepszego nie wymyśliliśmy. Tak samo jest z liczeniem kalorii, nie? Także szaman wyjaśniony. Następny.
Jak rozbudować górną część klatki piersiowej? Mięsień piersiowy większy składa się z trzech części, a część górna, obojczykowa, odpowiada głównie za ruchy w płaszczyźnie strzałkowej, czyli na przykład zginanie ramienia. Wiele osób zastanawia się, jak wizualnie poprawić ten obszar, ponieważ często w nim są braki. Pamiętajcie, nie potrzebujemy żadnych wymyślnych ćwiczeń, tylko musimy je odpowiednio dobrać pod nasz cel treningowy oraz odpowiednio dobrać intensywność wykonywania każdego ćwiczenia.
Okej.
Dlatego moją propozycją ćwiczeń będzie standardowo wyciskanie sztangi na ławce skośnej dodatniej, chwytem na szerokość barków, ewentualnie jeżeli chcemy odciążyć triceps, możemy wykonywać to na sztangielkach albo delikatnie poszerzyć chwyt. Kolejnym ćwiczeniem będą dipy na poręczach równoległych. Tutaj bonusowo zaangażujemy też dolną część klatki
No dobra, no jakby nic tutaj odkrywczego nie ma, no nie wiem, co mam tutaj więcej powiedzieć. No tak, no jak chcecie górę klatki, to musicie wykonywać ruchy, Które będą imitowały, w sensie będą w takim samym ruchu, jak idą włókna, nie? A włókna idą tak, że z góry idą tak, ze środka idą tak, a z dołu idą tak, nie? Więc jeżeli macie dipy i robicie tak, no to jest to włókno. Jeżeli macie skos dodatni i robicie to, no to idą te włókna. No jakby tyle w temacie.
Trzy powody, dlaczego to właśnie ze mną uda Ci się odstawić cukier.
Uuu.
Po pierwsze, ja to zrobiłam i wiem, jak tego dokonać.
O, no to już dziękuję, to już nie potrzebuję więcej.
Żyję szczęśliwie sugar free i czuję się wspaniale. Ty też tak możesz. Jestem dowodem na to, że nawet największy słodyczoholik z 30-kilową nadwagą może odstawić cukier i zmienić swoje życie na lepsze w każdej chwili.
Oczywiście, że tak.
Pokażę Ci, jak tego dokonać. Oddam Ci wszystkie moje rady, wskazówki i sprawdzone sposoby na to, jak żyć sugar free. Po drugie, żeby żyć sugar free, wcale nie musisz rezygnować ze słodkiego smaku i swoich ulubionych przepysznych słodyczy.
Co ty gadasz?
Wystarczy, że nauczysz się, jak i czym zastępować cukier. Spokojnie, wszystkiego się nauczę i pokażę krok po kroku.
Co ty gadasz?
Po trzecie, motywacja. Jesz cukier, bo nie wiesz, jak bardzo cię truje. Opowiem Ci o tym już niedługo po
Nawet nie wiem, jak to skomentować. To jest takie... No nie, serio, nie wiem, to jest, wiecie, to jest tak, jakby ktoś bogaty powiedział: o, nauczę was bycia bogatym, bo po pierwsze byłem biedny, a teraz jestem bogaty, po drugie wiem, jak można pieniądze wymieniać na inne wartości, które również mają wartości, a po trzecie, dlatego, że nie wiecie, jak chujowo jest być biednym, więc pokażę wam, jak być bogatym. Co mniej więcej tak kurwa brzmi, nie? To jest totalnie bez sensu, bo ja mam dla was lepszą propozycję. Kupcie mojego e-booka, to dowiecie się, jak nie musicie wywalać tego cukru z diety, a i tak mieć efekty. Dla mnie to jest jakby lepsze rozwiązanie, nie? Jakby lepszym rozwiązaniem według mnie jest nieodstawianie czegoś i poprawienie wyników wyglądu, zdrowia i tak dalej, niż odstawienie czegoś. Simple as that, nie? I tu jest ten problem, na przykład tutaj z tymi zamiennikami, że no fajnie, można zamienić cukier na przykład na erytrytol, żeby było słodkie. Tylko że wracamy do punktu wyjścia, czyli że ktoś musi to zrobić. Czyli jak na przykład chcecie zjeść jagodziankę albo drożdżówkę, to musicie się sami napierdolić, żeby to zrobić, nie? A wiadomo, że raczej się nie robi jednej jagodzianki, tylko od razu się ich robi 12 albo więcej, nie? W sensie wiecie, że no nie robicie specjalnie tylko jednej i teraz jesteście skazani na to, żeby albo to zjeść, albo wypierdolić, albo rozdać po znajomych. I tu już się zaczynają schody. Większość ludzi, jak ma ochotę coś słodkiego zjeść, to po prostu idą do sklepu, kupują, jedzą, temat zamknięty. Jakby po co w ogóle się pierdolić z tym i nie wiem, siedzieć 2 godziny w kuchni, żeby coś takiego zjeść. To nie ma sensu, mnie totalnie nie przekonuje, nie chcę być sugar free dalej. <laughs> Teraz zobaczyłem tego ogóra dopiero. Widzicie, to jest motywacja, nie? Tak samo jak robicie przysiady, róbcie siady na butle, nie? Wtedy musicie wstać, dotykacie po prostu pośladkami korka i jup, do góry, nie? Bo jak usiądziecie, no to trzeba będzie potem odkorkować.
To jest dopiero wielostawowy ruch. Polecam. Znaczy nie, no nie polecam. O, mam to! Kurwa, miniaturka, jest miniaturka. 130 days challenge, bubble butt, 10 minute a day. Chodakowska Ewa, pokażę wam, jak zrobić dupeczkę, bubble butt, jak zrobić krągłe pośladeczki, 10 minut dziennie tylko, ale codziennie przez 30 dni i macie dupkę. Zobaczmy, co ona tutaj robi. Okej, czyli pierwszym ćwiczeniem są wspięcia na palce, w których pośladek praktycznie w ogóle nie pracuje, w sensie pracuje tylko izometrycznie, bo po prostu stajecie na jednej nodze, ale tu równie dobrze moglibyście stać na jednej nodze, bez tego wspięcia. A tak to pracują łydki, a większość kobiet raczej nie chce mieć łydek rozbudowanych, a wszelkie ćwiczenia na łydki, w sensie nie ma ćwiczeń wyszczuplających łydki. Żeby wyszczuplić łydki, nie można robić łydek i nie powinno się ich robić, bo jakakolwiek praca łydki, znaczy w ogóle jakakolwiek praca jakiegokolwiek mięśnia powoduje, że albo ten mięsień rośnie, albo w sumie nic się nie dzieje, nie? Jakby nie ma tu innego wyjścia. W sensie możecie ewentualnie siłowo wzmocnić, ale tutaj siłowo nie wzmocnicie bez ciężaru i to na większą ilość powtórzeń, więc bez sensu. Ok, czyli mamy tutaj podniesienie nogi, w którym pracuje mięsień biodrowo-lędźwiowy i trochę mięśnie brzucha, więc pośladek nie pracuje. Następnie mamy odwiedzenie w bok, tylko że to odwiedzenie, jakby grawitacja nie sprzyja temu, żeby pracował pośladek, bo takie odwodzenie miałoby sens, jakby ona leżała bokiem. Wtedy wiecie, jest linia prosta do pośladka, więc ten pośladek musi pracować. Tutaj ten pośladek średnio pracuje, no i mamy też do tyłu tą nogę, no to również jakby, okej, mięsień się napnie, tylko że tu nie ma żadnego bodźca, tu nie ma żadnego ciężaru, więc to jest również bez sensu. No i na końcu mamy, no nie wiem jak to nazwać, przysiad bułgarski, zakrok, cokolwiek, to to jest jedyne ćwiczenie z tej listy, które miałoby sens i lepiej by było, jakbyście zrobili, jakby przez 10 minut robili tylko to. Jakbym miał wybrać z tych trzech ćwiczeń jedno, to myślę, że to da wam dużo większe efekty i rzeczywiście ten pośladek popracuje, ale tu znowu jest ten problem, że nie mamy ciężaru. Chociaż ten ciężar jednej nogi i ciężar ciała może być dla niektórych wystarczająco duży. No i zacznijmy od tego, że Chodakowska po prostu jest szczupła i wysportowana, ale to nie jest bubble butt, nie? Ona nie ma dużych pośladków, w sensie, że rozbudowanych mięśni. Ona po prostu jest szczupła i wysportowana. I jakiego by sportu nie uprawiała, to po prostu tak by wyglądała, nie? Także dobra robota, mam miniaturkę. Fuck yeah. Zamrażanie tkanki tłuszczowej, kriolipoliza. Zamrażamy tkankę w danej okolicy, po czym adipocyty komórki tłuszczowe obumierają, co powoduje redukcję tkanki nawet o 40%. Oczywiście, 20, 150%. Ja byłem na tym i zredukowałem 187% tkanki tłuszczowej. Tak było. A potem się obudziłem. W sumie, żeby napisać... A dobra, to nie...
No tak. Lecimy dalej.
Dlaczego jeszcze tego nie bierzesz? Apigenina
Bo mi szkoda pieniędzy.
działa przeciwlękowo oraz przeciwdepresyjnie, ogranicza przyswajanie węglowodanów, przez co pomaga w redukcji tkanki tłuszczowej.
Dobra, tak powiem wam całkowicie szczerze, nie mam totalnie pojęcia, co to jest, nie? Jakby pierwszy raz widzę na oczy, także nie chcę mówić w ciemno, że to nie działa, bo musiałbym sprawdzić, ale jest szansa, że to nie działa, ale musiałbym to sprawdzić.
Blue Raises – ćwiczenie na zdrowe i silne barki, wykonywane przez chińskiego sztangistę, trzykrotnego medalistę olimpijskiego.
Yu Xiao Yun.
Doskonałe ćwiczenie akcesoryjne do obciążenia barków w różnych zakresach. Wzorzec ruchowy przyczynia się do poprawienia ustawienia łopatki oraz otwarcia klatki piersiowej, co bezpośrednio może pomóc Ci w poprawieniu wyniku.
Fajne ćwiczenie, jak najbardziej. W sensie, to nie jest ćwiczenie hipertroficzne, to musicie pamiętać o tym, że to nie jest ćwiczenie, które jak na przykład zależy wam na dużych barkach, to powinniście je robić, bo tak nie jest, ale jest to ćwiczenie fajne na przykład na rozgrzewkę, albo jak macie na przykład jakieś problemy z barkami, w byciu powiedzmy atletycznym i tak dalej, to są po prostu ćwiczenia, których nie robi się w celu zbudowania siły albo masy mięśniowej, bo są też inne rzeczy, nad którymi możemy pracować w treningu i to jest jedna z tych rzeczy.
Co się stanie, jeśli codziennie rano na pusty żołądek będziesz pić ciepłą wodę?
Zesram się.
Narządy zostaną poddane detoksykacji. Ciepła woda pomaga stymulować układ limfatyczny i usuwa toksyny z organizmu. Spalisz więcej złych tłuszczy. Picie ciepłej wody zwiększa przemianę materii, co wspomaga spalanie tłuszczu. Twoje bóle głowy znikną. Picie ciepłej wody może pomóc w łagodzeniu bólów głowy spowodowanych odwodnieniem lub napięciem mięśni.
Jak chłodną wodę będziecie, albo tak, nie, to jest tak, że im cieplejsza, tym bardziej nawadnia, nie? Bo jak letnią, to tak średnio nawodnicie, a jak zimną, to w ogóle nie nawodnicie, bo jakby zimna jest bliżej lodu, a wy chcecie nawodnić, a nie ulodowić. Także, no tak.
Zdradzę Ci teraz tajemnicę, co pić, aby chudnąć.
Wodę.
You smart.
A tu już na przykład pani mówi, że to nie może być wrzątek, to ma być ciepła woda.
Do tego dodasz płaską łyżeczkę miodu.
Czyli węglowodany.
Wciskasz mniej więcej 1/4 cytryny, najlepiej
Ale nie więcej. Jak więcej, to nie będzie działać.
możesz dodać szczyptę soli kłodawskiej.
<laughs> Pierdolę. No, nie, pozwólcie, że nie będę oglądać do końca, bo kurwa naprawdę nie mam czasami siły. Sól kłodawska, albo sól himalajska, albo sól jakakolwiek inna, chyba że tej ziemi, nie ma magicznych właściwości. Po prostu. Oczywiście sól himalajska w porównaniu do takiej soli zwykłej, takiej białej, nawet nie wiem, jak ona się nazywa, chuj mnie to obchodzi, jakby sól to sól, ma solić, ma być słone. Jakby porównacie ilość minerałów w 100 gramach tej soli, oczywiście różnica będzie spora, ale ile my używamy tej soli? My używamy na przykład szczypty, to jest 1 gram, 2 gramy, może ktoś ma grube palce, to 3 gramy. W takiej ilości to czy użycie zwykłej soli, czy himalajskiej, czy kłodawskiej, czy żbickiej, czy z Wieliczki, to jest Jeden chuj. I picie szklanki wody z odrobiną soli rano ma pewną funkcję. Bo chodzi o to, wybierz jedno. Śpisz, pijesz. Pijesz, śpisz. Jakby nie da się zrobić tych dwóch rzeczy naraz. Więc zazwyczaj jak ludzie śpią, to nie piją. A jak nie piją, to się odwadniają. A jak się odwadniają, to trzeba się nawodnić. A żeby się dobrze nawodnić, to potrzebna jest woda. A jak dodacie na przykład jeszcze do tego węglowodany, czyli tu na przykład miód, i dodacie do tego sól, czyli na przykład sól, to się lepiej nawodnicie, bo to będzie działało jak elektrolity. Ale to nie jest żadna magia. W sensie mogłyby tu być jakiekolwiek inne węglowodany albo cokolwiek innego. Jak mam być szczery, to jeżeli ktoś toleruje mleko, to nie ma nic kurwa lepszego niż szklanka mleka rano na czczo, jeżeli byście chcieli się naprawdę tak jak najszybciej nawodnić, nie? Bo mleko po prostu nawadnia najlepiej, dlatego że ma wodę, w sensie wiecie, mleko to też woda, w głównej mierze nawet. Jakby to jest dalej płyn, więc to jest woda. Po drugie, mamy tam sód, dlatego że występuje w mleku. Mamy tam białko, mamy tam węglowodany i to idealną ilość, jeżeli chodzi o nawodnienie, bo około 5 gramów, a tak jest zalecane właśnie w izotonikach, żeby było między 3 a 7% węglowodanów w 100 ml, a tu mamy 5. I mamy tłuszcz. I to połączenie powoduje, że po prostu organizm więcej tej wody, że tak powiem, wykorzysta, a mniej po prostu przejdzie przez nerki i ją wyszczamy. Więc jeżeli ktoś toleruje mleko i może wypić szklankę mleka rano na czczo, to to będzie najlepsza opcja, jeżeli chodzi o nawodnienie, ale równie dobrze można po prostu wypić normalną szklankę wody, a potem zjeść na przykład śniadanie, w którym również na przykład będzie sód i inne elementy.
Pamiętajmy, insulinooporność dzielimy na centralną, która jest wynikiem nagromadzenia się tkanki tłuszczowej w naszej wątrobie oraz trzustce, oraz insulinooporność obwodową, którą tworzą nasze mięśnie. Aby usunąć insulinooporność centralną, należy po prostu schudnąć, aby usunąć tłuszcz z trzustki oraz wątroby. Natomiast aby usunąć insulinooporność obwodową, należy po prostu być aktywnym fizycznie. I to jest cała tajemnica walki z insulinoopornością.
Jestem w szoku, ale muszę się zgodzić z Markiem Skoczylasem, po prostu. Bo już myślałem, czekałem na to, aż będę mógł się odpalić, ale nie mogę się odpalić, bo się muszę w pełni po prostu zgodzić. Ma doskonałą rację, dlatego w trakcie odchudzania warto jest trenować, nie? W sensie w ogóle jest warto trenować i uprawiać sport, ale też o to chodzi, że jeżeli trenujemy, to nasze komórki mięśniowe uwrażliwiają się na insulinę, a komórki tłuszczowe z kolei będą się uwrażliwiać w momencie, gdy no, zaczniemy chudnąć, nie? No bo będziemy w deficycie kalorycznym, będziemy mniej ogólnie tej insuliny produkować, więcej energii będziemy musieli wykorzystywać, że tak powiem, z wewnątrz, przez co też organizm się uwrażliwi na insulinę.
Powiem wam, że szczerze, nie wiem, po chuj to ludzie robią. W sensie, nie wiem, po co się tak męczyć, przecież to jest kurwa obrzydliwe, żeby na przykład wylizać właśnie z ręki sól i miód. Jakby nie musicie tego robić w ten sposób, możecie to rozpuścić w szklance wody i to będzie nawet jeszcze lepsza opcja, bo jeszcze się nawodnicie. W sensie sam sód i sam cukier nie będą nawadniać dobrze, jeżeli nie dostarczycie odpowiedniej ilości płynów. Więc dużo lepszą opcją byłoby po prostu rozpuszczenie łyżki, nie wiem, czy łyżeczki miodu, szczypty soli w szklance wody i wypicie tego przed treningiem. To będzie dużo lepsza opcja niż to, a na pewno będzie też przy okazji bardziej zjadliwa.
Dlaczego tak dużo się mówi o leczeniu cukrzycy, a nie o jej wycofywaniu?
Dlatego, że jesteście zjebani. Nie no, żartuję. Znaczy i tak i nie, ale posłuchajmy.
Dlaczego tak dużo się mówi o leczeniu cukrzycy, a nie o jej wycofywaniu?
Dlatego, że systemowi jest na rękę leczyć objawy choroby drogimi lekami, a nie wyleczyć pacjenta. Dlatego.
Czy słyszałeś kiedykolwiek o jakimkolwiek pacjencie, u którego wycofano cukrzycę drugiego typu?
Cukrzycę typu drugiego można wycofać u ponad 90% chorych, ale trzeba zmienić szkodliwe zalecenia na zalecenia skuteczne.
Dlaczego oni zwalają na lekarzy winę, która leży po stronie pacjenta i jest tak naprawdę zadaniem dietetyka? Jakby po to jest coś takiego jak dietetyka kliniczna, żeby na przykład taki lekarz wysłał pacjenta do dietetyka i żeby ten pacjent trzymał się zaleceń dietetyka. Dlatego, że uwaga, lekarz nie jest dietetykiem, lekarz chuja się zna na odżywianiu, lekarz zna się na leczeniu. Zazwyczaj podejrzewam, kurwa, może nie wiem, żyję w jakimś innym świecie, ale lekarze, których ja znam, widząc na przykład, że przychodzi do nich pacjent, który waży 150 kilo, kurwa, ma cukrzycę typu drugiego albo już nawet trzeciego, bo już robi prawie za półtorej osoby, to raczej mówią, że powinien kurwa schudnąć, nie? Że leki okej, ale jeszcze coś do tego, nie? Poza tym leki na cukrzycę też będą powodowały u wielu osób to, że one zaczną chudnąć, dlatego że będą mniej wpierdalać. Po prostu. Na przykład jak mamy właśnie te leki na bazie GLP-1, one powodują, że pacjent po prostu mniej żre, bo jest bardziej najedzony, więc jest w deficycie kalorycznym, więc chudnie, więc wycofywuje się cukrzyca typu drugiego. Ale jeżeli on nie włoży pracy, to chuja z tym zrobi. To jest tak samo jak psychiatrzy przepisujący leki pacjentom. Jakby, okej, przepiszę psychotropy, ale to nie jest tak, że on się wyleczy na tych psychotropach. Tu jest właśnie ten problem, który leży zarówno u podstaw chorób psychicznych, jak i u podstaw otyłości. I od razu zanim zaczniecie krzyczeć, nie, nie porównuję otyłości do depresji, to są dwie różne rzeczy, aczkolwiek w jednym i w drugim pacjent musi włożyć pracę. To jest ten problem, że jeżeli na przykład boli was głowa, to jeb. Weźmiecie leki na ból głowy, ból mija, git, nie? Nie wiem, macie jakiegoś wirusa, przepiszą wam antybiotyk, wirus zdechnie, organizm sobie z nim poradzi, elo, nie ma wirusa. I tak jest w wielu przypadkach, anginy, czegokolwiek innego, że po prostu organizm się wylecza z tego. Ale cukrzycę typu drugiego jest objawem. To nie jest choroba sama w sobie. To jest objaw chujowego prowadzenia się. Więc jeżeli ktoś się chujowo prowadzi, ma cukrzycę typu drugiego, musi zacząć brać leki, to te leki nie spowodują, że ten pacjent się przestanie chujowo prowadzić. Także tyle w temacie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie w górę, łapkę w górę. Jeżeli tak, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku.